Jeszcze tylko Nasim Al Khalediah. Jest sygnał do startu i konie ruszyły. Fukarus, on poprowadził, na drugiej pozycji Safina. Tempo na razie nie jest zbyt mocne. Na trzecim miejscu galopuje Nasim Al Khalediah. Na czwartym Najat Al Khalediah i stawkę zamyka Nourgeronette. Na razie nic się nie zmienia. Fukarus przed Safiną. Fukarus, Safina, do celownika koniom jeszcze pozostało około 1600 metrów. Na trzeciej pozycji Najat Al Khalediah. Dalej ostatnia jest w tej chwili Nourgeronette, która razem z Nasim Al Khalediah galopuje. Wszystko w zwartej grupie. Tempo nie jest zbyt mocne. Nadal Fukarus. Fukarus i na drugiej pozycji 1200 metrów do celownika. Na drugim miejscu Safina, na trzeciej Najat Al Khalediah. Nourgeronette jest ostatnia, a przedostatnia Nasim Al Khalediah. Wchodzą w ostatni zakręt. Fukarus nadal, on dyktuje tempo, na drugim miejscu Safina. Na trzecie miejsce przeszła Nasim Al Khalediah, czwarta Najat Al Khalediah i ostatnia Nourgeronette. Pół zakrętu Fukarus. Fukarus na drugiej pozycji Safina, na trzeciej galopuje Nasim Al Khalediah. Ostatnia Nourgeronette na prostą wyprowadza Fukarus, Fukarus, Safina, Fukarus, Safina. Polem finiszuje Nourgeronette i polem finiszuje również Nasim Al Khalediah. Do celownika jeszcze 350 metrów. Nourgeronette obejmuje prowadzenie, tam broni się jeszcze Safina dobrze i jeszcze tam jest Fukarus. Nourgeronette z Safiną. Nourgeronette, Safina walcząca z Fukarusem o drugie miejsce, a Nourgeronette 100 metrów przed celownikiem oddala się od rywali i wygrywa ten wyścig. O drugie miejsce ciągle jest walka, ale druga tam będzie Safina, trzeci Fukarus, czwarty Nasim Al Khalediah i ostatnia Najat Al Khalediah.